Stary Rynek jeden, Łukasz Chybiński, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w naszym studiu zielonogórscy radni Zbigniew Binek, Zielona Razem, dzień dobry panie radny, Marcin Pabierowski, Platforma Obywatelska, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Zanim weszliśmy na antenę, to już żywo dyskutowaliśmy na temat wczorajszej sesji Rady Miasta i rewitalizacji Wzgórz Piastowskich i tych, o tych zmianach w planie, chociaż niektórzy mówią, że jest to po prostu uszczegółowienie. Panowie, co się wczoraj wydarzyło w ratuszu? I to pytanie do Platformy Obywatelskiej, bo Zielona Razem od początku jest sprecyzowana i nastawiona na te zmiany. Ja myślałem, że Platforma Obywatelska też. Nie wiem, panie Marcinie, czy coś się zmieniło, czy nie, ale w momencie, kiedy dochodziło do tego głosowania, to ja nie widziałem głosów Platformy Obywatelskiej popierających zmiany w planie, o których mówiliście od dłuższego czasu. Jakiś tam ruch wykonaliście, coś, coś, jakiś głos oddaliście, ale co to było? Obecność? Jak to wygląda, panie Marcinie?
A ruchy niepopierające, pan redaktor widział?
Nie widziałem też, nie, no nie widziałem reakcji. Spodziewałem się tego, panie radny, że po tym jak spotka- spotykaliśmy się kilka razy, kilkanaście razy, dyskutowaliśmy bardzo często na temat rewitalizacji wzgórz, to miałem wrażenie, że Platforma Obywatelska okoniem, murem stoi za tymi zmianami w ratuszu. Wczoraj tego nie widziałem.
No to ja myślę, że umknęło panu uzasadnienie przewodniczącego S A P wniosku o zdjęcie projektu z procedowania w dniu wczorajszym z uwagi na to, że jesteśmy za rewitalizacją i nie głosowaliśmy przeciwko rewitalizacji, tylko PiS głosował S L D przeciwko rewitalizacji, to wyjaśnijmy szczerze, oni nie chcą tych inwestycji.
A proszę przypomnieć.
Myśmy chcieli przesunąć termin głosowania o trzy tygodnie w terminie głosowania gminnego programu rewitalizacji, który wchodzi w połowie czerwca, z uwagi na to, aby dopisać amfiteatr. Jest w tym momencie ustalane i procedowanie źródła finansowania kultury, czy amfiteatru jako kompleksu Wzgórz Piastowskich i chcieliśmy to przesunąć o dwa trzy tygodnie na sesję nadzwyczajną. Ponadto zgłosili się mieszkańcy do senatora Sługockiego z prośbą o taki wniosek. Jako radni przychyliliśmy się do tego oraz i zawnioskowaliśmy o to, uzasadniając to, że jesteśmy za rewitalizacją, a nie jesteśmy przeciw.
Ale panie radny, o, o co zawnioskowaliście? Bo nie, nie, nie został ten punkt zdjęty, przesunięty w czasie.
Tak, uszanowaliśmy decyzję Rady Miasta, y, gdzie nie było większości bezwzględnej, podkreślam, aby, aby zdjąć to z, y, z procedowania, dlatego żeśmy nie protestowali, żeśmy nie głosowali przeciwnie, bo jesteśmy za rewitalizacją, to sto procent.
Złożyliście te...
Dalej będziemy, chciałbym tylko dodać, wnioskować o uzupełnienie programu gminnego rewitalizacji właśnie o amfiteatr. Wcześniej było spotkanie dwóch klubów Platformy oraz Zielona Razem i o to, żeśmy się wspierali, bo to jest ważne. Pod, pod żadne negatywne emocje nie zostały poddane inne inwestycje w postaci Górki Tatrzańskiej, ciągów pieszych, zoo czy wieży. Myśmy jeszcze dodatkowo przecież chcieli w przyszłości dyskutować o obiekcie wielofunkcyjnym, lodowisko czy wodkarnia. To więc ta sytuacja Już podsumowując, wynikała z tego, że wnioskowaliśmy o kompleksowe ujęcie dwóch planów, czyli amfiteatr oraz Wzgórza Piastowskie i to było tylko kwestią, kwestią tej dyskusji.
To panie radny, ja jeszcze jedno króciutkie pytanie do pana i zaraz przejdziemy do Zielonej Razem. Nie, wyobra- nie, nie wydaje się panu, że trochę polityki wkradło się wczoraj do ratusza, do tych waszych decyzji? No znamy się jakiś, jakiś czas, zawodowo głównie, bo, bo spotykamy się, dyskutujemy na różne tematy i ja do tej pory kojarzyłem Marcina Pabierowskiego jako człowieka, który rzeczywiście podniósłby, podniósłby dwie ręce za tym, żeby rewitalizować Wzgórza Piastowskie i to natychmiast.
Bezkompromisowego.
I nie powie mi pan, że tak do tej pory nie było. I wczoraj coś w ratuszu chyba pękło, trochę polityki się pojawiło, czy nie?
Nie, dalej podnoszę dwie ręce, aby rewitalizować. Przecież jako Platforma robiliśmy szereg konferencji, w której pan redaktor również uczestniczył.
Oczywiście tak.
Sami przecież proponowaliśmy te sintraki, te ścieżki, uzasadnialiśmy Górkę Tatrzańską oraz szereg innych inwestycji, place zabaw, plus to zoo. Oczywiście wpisywaliśmy się w ten program wspólnych działań zagospodarowania Wzgórz Piastowskich. Myśmy również dyskutowali o parkingu, o ocaleniu tych drzew. W proponowanym miejscu były dyskusje o tych usługach do dwóch tysięcy metrów, co wybrzmiało, że tylko w trzydziestu procentach możemy je zrealizować. To więc szereg technicznych uzgodnień było prowadzonych i nikt z Platformy nie kwestionuje rewitalizacji. Ja tu też nie chcę stawać w jakimś sądzie kapturowym. Mówię, ja, ja po prostu, ja po prostu chciałem podkreślić, że myśmy chcieli skonsumować całość Wzgórz Piastowskich, dwa miejscowe plany, czyli amfiteatr plus wzgórza, aby móc pozyskiwać środki z osi kultura lub osi obszary zdegradowane.
Ja, ja nie mam tego na celu oczywiście. To do, do, do kultury zaraz przejdziemy i do amfiteatru. Panie radny, a pan był zdziwiony, gdy widział pan już podsumowanie wyników głosowania i zobaczył, jak te głosy się rozkładają? Bo e, przyznał pan, że pan do tej pory chyba nie wie, jak zagłosowała Platforma Obywatelska.
Nie no, Platforma nie głosowała. Znaczy ja, ja się tutaj cieszę, że Platforma nie zablokowała akurat wczorajszych działań.
No to nie było intencji blokowania.
Także tu się cieszę z tego względu, że no, rozumiem też argument, że jeżeli znalazłyby się pieniądze na amfiteatr, no to warto z nich skorzystać. Z tym, że kolega słusznie zauważył, że od dawna są te konsultacje odnośnie Wzgórz Piastowskich i teraz jest ten moment chyba finalizacji. Już teraz nie ma co mówić o kolejnych rzeczach. Amfiteatr może być dodatkowo, bo wyobrażam sobie, że amfiteatr również to będą konsultacje, to będzie pewien czas, który będzie trzeba poświęcić mieszkańcom, ażeby zdecydowali, co tam ma być. Czy to ma być amfiteatr w tej formie, czy ma być zadaszony, czy ewentualnie zamiast y, siedzisk postawić tam halę widowiskową taką na tysiąc czy tysiąc pięćset mieszkańców, bo to byłby obiekt całoroczny i pewnie imprez by się odbywało więcej. Także te, te rzeczy zostawmy mieszkańcom w trakcie konsultacji, ale to będzie trwało. Więc tutaj należało chyba na tej sesji Rady, cieszę się, że tak się stało, podjąć kroki, ażeby móc przystąpić do kolejnych etapów, bo y, większość mieszkańców, y, jak, jak głównie mówią y, radni z tamtego okręgu, bo ja nie, nie, nie jestem z tamtego okręgu, ale śledzę to, to bardzo dobrze, a, a mam bardzo dobry kontakt, między innymi Paweł, Paweł Wysocki bardzo mocno tam y, współpracuje z mieszkańcami.
To prawda, tak, tak, tak.
No i widać jednogłośnie, że no większość, znaczna większość mieszkańców chce tej rewitalizacji, chce zmian na Wzgórzu Piastowskim po to, żeby móc, móc bardziej y, korzystać z tego w zimie.
Więc cieszmy się, bo co by było, ja, ja, miałbym, ja, miałbym, ja, miałbym, ja miałbym wątpliwości, gdyby Rada Miasta chciała coś zburzyć.
No proszę, można tak po ludzku, prawda?
To wtedy rozumiałbym wszystkich protestujących, jak i części, część mieszkańców. Natomiast my coś budujemy, my coś dokładamy. To jest rozwój miasta, zwiększenie konkurencyjności miasta. Więc to są same pozytywy. Cieszmy się jeszcze, że na to idą pieniądze unijne.
Panowie, ja wczoraj miałem okazję chwilę porozmawiać z prezydentem.
Jeśli mogę tylko dodać, no również Adam Urbaniak, Robert Sapa działa w tym okręgu, możemy to rozwinąć.
Proszę bardzo. I zaraz przejdziemy do następnego. To prawda, tak, tak. No, radni
Amfiteatr...
Grzesiu Hryniewicz razem kiełbaski
Prawa i
O,
z Pawłem Wysockim robili.
Sprawiedliwości też działają w tym okręgu.
Tak, oczywiście.
oczywiście nie widziałem. A kwestia jest tego również, że mówimy o amfiteatrze, czyli o rewitalizacji, nie burzeniu i budowaniu nowych obiektów, tylko o wzmocnieniu, daniu nowej funkcji w postaci zadaszenia lub kina letniego. Myśmy się konsultowali z środowiskiem kabaretowym, rozmawialiśmy na przykład z panem Rewersem, to więc tą diagnozę prowadzimy i będziemy dalej skutecznie wnioskowali o uzupełnienie programu rewitalizacji, który będziemy, mam nadzieję, głosowali w połowie czerwca i to jest, jakby powiedzieć, kulminacją. Rewitalizacja Wzgórz Piastowskich jak najbardziej jesteśmy za.
Czy jest realne? Bo, bo nie do końca rozumiem. Jest realne w ramach rewitalizacji Wzgórz Piastowskich przygotowanie jeszcze, czy zrewitalizowanie, zmodernizowanie amfiteatru?
Tak, szereg miast korzysta, tak jak powiedziałem, z tych osi kultura czy obszary zdegradowane. To musi wybrzmieć w zapisach programu rewitalizacji gminnego, który teraz jest opiniowany w Urzędzie Marszałkowskim. Ja się też zwracałem do senatora Sługockiego o pomoc w kwestii analizy i znalezienia źródła finansowania. To więc te prace studialne jeszcze trwają, ale kulminacją będzie domknięcie gminnego programu rewitalizacji w połowie czerwca pewnie.
To panowie, wrócę do tego wątku z prezydentem Kubickim. Wczoraj zamieniliśmy dwa słowa i prezydent Janusz Kubicki w rozmowie ze mną mówi, że panie redaktorze, kilkanaście lat czekaliśmy na halę widowiskowo-sportową i basen i na ostatni mecz przychodzi cztery tysiące osiemset ludzi i wypełnia halę praktycznie po brzegi i kilkanaście lat czekamy na rewitalizację Wzgórz Piastowskich, bo pierwsze zapisy z tego, co mówił prezydent Janusz Kubicki, sięgają dwutysięcznego roku, tak więc no może się okazać, że to będzie po raz kolejny strzał w dziesiątkę, skoro przez kilkanaście lat mówimy o tym i nic nie udaje się z tym zrobić, to może teraz właśnie to jest ten czas i że ta dyskusja jest tak naprawdę, ta przepychanka czy ta sporna kwestia w ratuszu, ona po prostu nie sprzyja, jest niepotrzebna.
No to prawda. I oby efekt był podobny jak z C R S-em, bo no, widzimy zimą, pan prezydent pokazywał na slajdach, ile osób przychodzi dzisiaj na ten stok y, tatrzański.
O, na to liczymy oczywiście.
Kiedy to będzie bardziej funkcjonalne, to z pewnością tych osób będzie jeszcze więcej. Być może na nartach będzie można zjeżdżać, uczyć dzieci, zamiast od razu jechać w góry. Więc ja widzę tutaj olbrzymi potencjał. To jest też połączenie z, z Minizo, także powstaną różnego rodzaju takie rozwiązania, które będą służyły korzystaniu z tego, z tych obiektów zimą, ale również latem. Także ja się bardzo cieszę, a, a w dalszym ciągu, jeżeli miałyby być kolejne konsultacje, rozmowy, nowe pomysły, no to chyba nie czas na to, bo, bo tak to, to już długo trwa. Były też pier- konsultacje pierwszego kwietnia, gdzie akurat pogoda bardzo dopisała i no, było mnóstwo mieszkańców, którzy wyrażali swoje poglądy na ten temat.
To prawda, tak, to prawda. Wrócą panie radny konsultacje w sprawie Piast Polany?
Myślę, że powinniśmy usiąść, ale wpierw należy przygotować argumentację, czyli pewne wizualizacje, projekty techniczne, rozwiązania funkcjonalne oraz to właśnie powinno wzmocnić tą rozmowę. Na dzień dzisiejszy o tym jest za wcześnie mówić, bo tak jak tutaj powiedział kolega radny, musimy przystąpić do tego, co teraz jest metodą, dyskutowane.
Czyli na amfiteatr możemy poczekać, a Piast Polana to jest in, inne zupełnie zadanie, to się...
To są plan, plan miejscowy, ten, który teraz jest analizowany, obejmuje te dwa obiekty, ale no priorytetem jest teraz amfiteatr, bo ten gminny program rewitalizacji właśnie pozwala uzyskać z tego fundusze i myślę, że powinniśmy się na tym teraz skoncentrować. To jest ważny obiekt w historii miasta, ta Opera Leśna. One świetnie funkcjonują w Rzeszów, czy, czy Kołobrzeg, czy Opole, to to widzimy. Tu jest kwestia zabudowy i zadaszenia, zabezpieczenia tych miejsc i siedzisk, to będzie dach lekki czy ciężki, to więc ja myślę, że to kwestia rozwiązań architektonicznych pozwoli na kompromisowe rozwiązanie.
Panowie, wy na komisjach, w których działacie, macie dostęp do różnych dokumentów, planów miejskich z racji funkcji, które pełnicie. Również zapytam, bo wiele plotek na ten temat się pojawiło. Wiceprezydent Dariusz Lesicki, z którym miałem okazję porozmawiać, powiedział, że to, nie wiem czy to cytat, ale powiedział, że to jest chory pomysł, żeby budować tam supermarket gdzieś na Wzgórzach Piastowskich, a takie plotki się pojawiają. Ja też zastanawiam się, skąd do mieszkańców docierają takie informacje, ale to już, to już nie moja sprawa. I teraz tak, panowie, pewnie wiecie, jak mniej więcej może przebiegać ta rewitalizacja. Spotykaliśmy się na kilku konferencjach, na których była mowa o single trackach, o torze saneczkowym, o stoku narciarskim. Do tej pory nie pojawiały się tam informacje o tym, że będzie tam, nie wiem, Biedronka, Lidl, e, jakiś inny dyskont, czy zajezdnia autobusowa, bo takie, takie skandaliczne informacje też się pojawiły.
Zajezdnia autobusowa.
Panowie, jak reagować na to? Da się coś z tym zrobić, żeby uniknąć takich plotek, takiego zamieszania, bo, bo to też generuje taki spór.
Nie wiem, ch- chyba jednak uspokajać, no bo na, na, na wspólnym spotkaniu tak, tak, jest nerwowość.
Potem tacy mieszkańcy przychodzą z transparentami do ratusza i już tworzy się nerwowość, prawda?
Na wspólnym spotkaniu prezydent Kubicki powiedział jednoznacznie, że no, nie są tam planowane żadne markety, żadne takie obiekty, a jest tam właścicielem albo miasto, albo lasy. Nie ma prywatnego właściciela, który mógłby zrobić niespodziankę.
I nie będzie?
No nie ma, no nie ma.
To znaczy przy tych usługach ewentualnie ktoś się pewnie pojawi. No trzeba sprzedać komuś bilet, tak?
Yy, tak, z tym, że on nie będzie właścicielem ziemi, tak?
Tym te, ziemi, ziemi.
Tak, że będzie tylko gdzieś tam użytkował tą ziemię.
I jeszcze do Platformy Obywatelskiej krótko w wątku rewitalizacji Wzgórz Piastowskich. Tam betonu, panie radny, nikt wylewał nie będzie setkami litrów, tak?
To znaczy, no musimy zawsze nadgonić pe- pewną inicjatywę społeczną i pewną problematykę, tak jak pan redaktor zauważył, że niektórzy się boją, że będzie zajezdnia, czy będzie, czy będzie market. To pewnie wynika...
Znaczy nie wyobrażam sobie, przepraszam, żeby tam, nie wiem, elektryczny autobus ósemka podjeżdżał, gdzieś tam wjeżdżał do lasu, no.
Oczywiście. Ja sobie też tego nie wyobrażam, tylko to jest pewnie kwestia odniesienia to do zapisów w planie, bo tam były usługi do dwóch tysięcy metrów, był parking podziemny, kondygnacyjny, były pewne zapisy no, te techniczne i to można interpretować różnie, dlatego ten plan miejscowy powinien być od razu wzmocniony tą wizualizacją oraz e, obszarem funkcjonalnym pokazanym, pewną tą, tą problematyką e, inżynierską, aby to plan plus plus tego, tej komunikacji, tej, tej, tej funkcji, gdzie będą te kasy, czy, czy planujemy budynek jednokondygnacyjny, czy dwukondygnacyjny, czy to jest ta kawiarnia przy stoku, czy tor saneczkowy jest w tej konfiguracji.
Mnie osobiście też trochę brakuje czegoś namacalnego, co mógłbym zobaczyć jak...
To więc zawsze ten plan miejscowy, ten suche zapisy inżynierskie należy wzmocnić właśnie pewnym obrazem.
To prawda, tak, tu się zgodzę, oczywiście.
I na pewno to, to by I to by rozmyło jakiekolwiek, moim zdaniem, tę nadinterpretację tego, tego planu, bo ja też na to się nigdy nie zgodzę, by tam powstał market, czy najlepiej to parking zielony, bo przecież mamy takie rozwiązanie kompromisowe, parking między drzewami, jest ta strefa buforowa zielona między tym budynkiem wielorodzinnym znajdującym się w, w okolicy tego wzgórza.
To działa na wyobraźnię.
To więc myślę, że to należy w przyszłości wzmacniać tym obrazem i tą pracą architektoniczną i to na pewno nie będzie powodowało wtedy tych konfliktów czy tych, czy tych takich mocnych emocji negatywnych.
Rozumiem, że już jest po temacie, tak? W takim sensie, że już teraz przed nami tylko rewitalizacja? Już nie będzie żadnych konsultacji w sprawie wzgórz piastowskich. Wykluczam oczywiście amfiteatr czy Piast Polanę, ale mówię o, o wieży widokowej, o stoku narciarskim. Już po prostu miasto musi się za...
Teraz chyba już tylko uszczegółowienie z, z organizacjami pozarządowymi, z organizacjami sportowymi, bo mówimy o Sintrakach, tutaj przez Robertem Górskim rozmawialiśmy o tej konfiguracji, ułożeniu, tej deniwelacji, no to już typowo techniczne rozwiązania projektowe będą wchodziły, te ścieżki, te, te place zabaw, to więc myślę, że już to jest takie, takie mikrokonsultacje będą prowadzone, żeby ten, ten, nadać temu dobrą funkcję z
Z ekspertami, z ekspertami.
Rozumiem.
ekspertami, bo same pozwolenia na budowę i decyzje administracyjne już mogą, mogły będą być kontynuowane w oparciu o zatwierdzony miejscowy plan i to jest tym kluczem tej szybkiej realizacji tych inwestycji.
Później szybka realizacja i korzystanie.
No oby to się tak szybko udało skończyć, żebyśmy szczęśliwie dotrwali do tego, że, że będzie można z tego korzystać.
Tak, oby.
Panowie, zmienimy temat na podwyżki K T B S u. Jak słyszę słowo podwyżka, to już się denerwuję. Mnie ta podwyżka nie dotyczy, a z czego ona wynika, panie radny?
No, na Komisji Gospodarki zrobiliśmy jeden z tematów. Tutaj chciałem podziękować panu prezesowi Jankowskiemu, który przyjął zaproszenie. Przyszedł bardzo przygotowany z panią z księgowości, no i wytłumaczył, z czego to wynika. No, wynika to głównie z tego, że K T B S kredytuje się, no a raty kredytu zmieniają się. On tam mówił o redyskoncie weksla, więc ta, ta zmienność ym, tych rat kredytowych jest co jakiś czas no, zmienna i z tego wynika, że niestety, ale te podwyżki muszą...
Płacą użytkownicy po prostu.
Tak, tak, to jest jak gdyby naturalne, bo oni mają w czynszu część spłata kredytu. Poza tym też no, K T B S bardzo dba o, o swoich mieszkańców i na terenie osiedli, mamy piękne kwiaty, wymiana placów zabaw. Teraz kolejna inwestycja, której mieszkańcy bardzo chcieli, a mianowicie będą zamykane śmietniki, no bo gdzieś tam niektórzy podjeżdżają chociażby z giełdy i wyrzucają te śmieci, zaśmiecają bardzo. Więc no te wszystkie rzeczy oczywiście to są koszty i te koszty trzeba w jakiś sposób mm, zapłacić. I tutaj pan prezes powiedział, że to jest podwyżka rzędu od dwudziestu do pięćdziesięciu groszy, czyli na takim pięćdziesięciometrowym mieszkaniu to jest podwyżka rzędu od dziesięciu do dwudziestu pięciu złotych.
Oczywiście, rozumiem.
Co istotne, to nie dotyczy wszystkich lokali. Część lokali nie będzie objętych podwyżką.
O, o, o.
To jest uzależnione od tego, jaki kredyt był brany na dane osiedle, na dany blok.
A panowie, możemy dwa słowa zamienić na temat tego, jak wy oceniacie kondycję K T B S u? Jest dobrze, my budujemy te mieszkania, bo no wiadomo, że czasem, tak?
Ja myślę, że świetnie wręcz, bo jak prezes wspomniał, było takich towarzystw w Polsce sto czterdzieści.
Bo o kredyt komercyjny jest ciągle trudno, mimo tego programu Mieszkanie dla Młodych, które jest obostrzone różnymi, różnymi jakimiś zapisami, no to niestety, no, studenta zaraz po studiach na nowe mieszkanie nie stać, chyba że rodzice gdzieś tam e, pomogą.
Tak, tak.
I ten K T B S do tej pory się wydawał takim rozwiązaniem naprawdę ciekawym.
Oczywiście kiedyś preferencje państwa były chyba większe, że były większe zniżki przy udzielaniu kredytów i tutaj bym apelował do państwa, żeby ewentualnie mogło pomóc w spłacie kredytu części, odsetek chociażby.
Oczywiście.
Natomiast no, kondycja naszego K T B S-u wydaje mi się, że jest bardzo dobra, bo na sto czterdzieści K T B S-ów w Polsce istnieje obecnie sto, bo czterdzieści nie dało sobie rady. No i ja mieszkałem w K T B S-ach i mogę, mogę mówić w samych superlatywach. No, jest to osiedle no, no, naprawdę pięknie zarządzane, czyste, bezpieczne, no bo na, mało, na małej ilości chyba prywatnych osiedli są kamery. Tutaj i kamery są i tak naprawdę czasem może być żal, że sąsiadujące bloki nie K T B S-ów korzystają zarówno z placów zabaw, jak i parkingów. Tutaj trzeba też nadmienić, że dla mieszkańców o tyle to jest istotne, że nie muszą znajdować takiej dużej kwoty na początku, ażeby zamieszkać.
Oczywiście, tak, tak, to jest główny argument dla wielu ludzi.
Minusem jest to, że ten, że ten czynsz jest wyższy od takiego w bloku, którym się kupuje od dewelopera.
Ale z drugiej strony tam trzeba płacić raty kredytu, to prawda.
Natomiast do, dokładnie, dokładnie, więc jeżeli byśmy ekonomicznie zobaczyli, że te pieniądze, które nie muszę wkładać, nawet gdybym miał te środki, nie muszę wkładać w zakup mieszkania, a mogę ulokować bezpiecznie chociażby na lokacie, to z tych odsetek myślę, że tą różnicę czynszu by się odzyskało.
A Platforma Obywatelska zerka w stronę spółek miejskich? Zagląda, jak tam wygląda ta sytuacja?
To znaczy ja to nie jestem specjalistą, to jak kolega radny od, od bankowości. Mi chodziło też o to, bo też o to wnioskowałem to do przewodniczącego, aby wybrzmiało to na Komisji Gospodarki, z uwagi na to, że ja chciałem zaprosić mieszkańców.
Tak, kolega wpadł na pomysł.
Bo mówi ta sucha informacja w mediach, w radiu o podwyżkach, o tej takiej argumentacji, zawsze lepiej to przełożyć na taki język dialogu z mieszkańcami.
O proszę bardzo, tak.
Przyszli mieszkańcy.
Byli
Powtórzę, jak
Faktycznie,
mieszkańcy, byli mieszkańcy.
każdy z nas, jak słyszy podwyżka, to już...
faktycznie i I był prezes, było kilku mieszkańców, którzy przekażą tę informację dalej na...
I wyszli uspokojeni, trzeba powiedzieć.
Dokładnie.
Widziałem później na Facebooku również, no ludzie rozumieją to, czyli ważny jest dialog.
I tu, i tu można było się i nawet pospierać, pokłócić, dopytać, i była pani księgowa, był prezes, to więc myślę, dlatego ja jestem
No fantastyczny pomysł, żeby zaprosić tych ludzi po prostu, tak.
Także ja dziękuję koledze, bo kolega wpadł na pomysł, że może prezesa zaprosimy i wyjaśnimy tą sprawę.
zwolennikiem, no rozmawialiśmy, dlatego jestem entuzjastą y, wprowadzania mieszkańców, zapraszania tej partycypacji, rozmowy i to nie tylko przez konsultacje przy inwestycjach, ale właśnie czy podwyżki, czy, czy sprawa y, kondycji tych K T P S-ów, przecież mamy wielu mieszkańców, dlatego to mi się tylko podoba, że mieszkańcy są zapraszani, przychodzą, chętnie dyskutują i ten problematyka na Komisji Gospodarki jest bardzo szeroka, bo to i od, od inwestycji aż, po, aż przez zieleń,
Także to prawda, tak. Przez zieleń <laughs> do,
O której za moment?
którą...
do spraw prywatnych mieszkańców,
O której za moment?
I, I myślę, że tutaj właśnie naszą rolą radnych właśnie jest wzmacnianie, propagowanie, y, uczestnictwo, robienie dodatkowych komisji.
prawda?
Przecież też y, wnioskowaliśmy o to, żeby w poniedziałek spotkać się z przedsiębiorcami od spraw zieleni, żeby wydyskutować y, nowe zagadnienia, nową specyfikę y, i program miasta do spraw utrzymania zieleni. To więc komisje są bardzo ważne i dlatego zapraszam jeszcze raz mieszkańców.
Mamy bardzo szeroko otwarte drzwi. Mieszkańcy tego do końca nie rozumieją, bo przychodzili mieszkańcy i się pytają, ale czy my naprawdę możemy wejść? <laughs> Oczywiście te komisje są dla mieszkańców.
Tak, my to przełamujemy. Wydaje mi się, że to jest, że to jest dobry kierunek.
Nie są zamknięte komisje.
Panowie, wybrzmiał temat zieleni, znaczy wybrzmiał, został zaakcentowany może w ten sposób i jak popatrzymy na niektóre zielonogórskie ulice, szczególnie pasy drogowe, to widać, że ta trawa, chaszcze naprawdę sięgają do kolan, to po pierwsze. Po drugie, pojawia się problem, który sygnalizują mieszkańcy Zielonej Góry z różnych osiedli, powiem wręcz, że z całego miasta. Chodzi o komary i, i różne tego typu robactwo, które nam przeszkadza. Spacerować wieczorem, aktywnie powypoczywać gdzieś, pograć nawet w piłkę, bo, bo, bo już z takimi zgłoszeniami do naszej redakcji też się spotkałem.
To prawda, to prawda.
Coś się dzieje w tym...
Mieliśmy problem z pyłem, ale na to nie było jak gdyby rozwiązania, trzeba było poczekać.
A, a da się rozwiązać?
A teraz komary.
No panowie, no coś trzeba robić, nie wiem, jakieś opryski, coś, coś słyszeliście o tym?
No, no, to prawda, ja bym chciał podziękować tutaj y, osobom odpowiedzialnym w mieście, bo to jest chyba rekordowa, szybka in, y, reakcja na interpreta- interpretację, którą złożyłem wczoraj i wczoraj się dowiedziałem, że już te opryski będą realizowane. Y, interpelacja całkowicie przypadkowa, bo ja raczej nie składam interpelacji, raczej próbuję sprawy na bieżąco załatwiać w urzędzie. A dostałem es em es a od mieszkańca osiedla Zastalowskiego w trakcie, kiedy były interpelacje składane, więc od razu na końcu ją złożyłem i jak się okazało później, ten temat jest jednak bardzo ważny.
Ekspresem, panie radny.
Ekspres, ale ekspres też ze strony władz miasta, że uruchomiły pieniądze i procedury oprysków.
Panie, panowie, można się uśmiechać troszeczkę, ale rzeczywiście ten problem tej zieleni, którą trzeba by było uporządkować, to widać, panie Marcinie, prawda?
Zawsze był, zawsze była na temat tego dyskusja.
Jestem krótko radnym, ale pamiętam szereg uwag i zgłoszeń, że to nie było w odpowiednim czasie, że za późno, że niedokładnie, że nie w tych miejscach. No więc ja widzę, że tutaj pan Maj z Urzędu Miasta zmienił tą specyfikację, zmienił troszeczkę program utrzymania tej zieleni oraz jej, jej, jej konserwacji i to się spotkało tutaj z problematyką ofertową. Firmy, które zajmowały się tą zielenią prywatne, nie wstrzeliły się w, tą, w te ceny, dlatego stąd,
Czy chcą za dużo po prostu, tak?
No, pięćset sześćset procent,
no, stąd moja, stąd moja
Ojej.
ale
interwencja na, na Komisji Gospodarki, aby to przedyskutować, bo te emocje znowu narosły. Mówię, to, ta komisja jest doskonałym miejscem, aby to wykonać. Za tydzień się spotykamy. Chciałem, żeby, żeby pan Maj przedstawił dokładnie ten program, przedmiary tych prac, te obliczenia, te metry kwadratowe, te koszty w, w miesięcznym cyklu utrzymania, koszenia, czy to ma być dwa, pięć razy w miesiącu, w porównaniu do innych miast jak Gorzów czy Poznań, jak to się wygląda w innych samorządach. To więc chcę, żeby te, te relacje uspokoić i faktycznie, jeżeli te ceny były za wysokie, no to należy to teraz skorygować i szukać nowych wykonawców lub przejąć to przez miasto, bo też taka opcja się pojawia, aby to robić z G K M. Dlatego dodatkowe komisje gospodarki myślę, że wyprostują i rozjaśnią ten temat.
to prawda.
No to panowie i, szan i szanowni państwo, proszę bardzo, bo już zmierzam do końca.
A tutaj jeszcze jedno słowo, bo, bo znowu pilna, rea- pilna reakcja, jeśli chodzi o Komisję Gospodarki, bo znów sygnał dostałem od kolegi e, radnego Marcina Pabierowskiego.
Proszę bardzo.
To było w poniedziałek rano. W poniedziałek była komisja o czternastej, w poniedziałek rano kolega tutaj dał informację, że przedsiębiorcy chcieliby się tutaj spotkać od tej zieleni, więc y, szybkie zapytanie w Urzędzie Miasta, czy jest taka możliwość, ażeby pan kierownik Maj się stawił.
Mhm. Od razu żeśmy.
I nawet tak naprawdę nikt o tym więcej nie wiedział, nie wiedzieli inni radni, bo to nie było nawet czasu na to, ażeby gdzieś tą informację y, dalej przekazać. Y, no i wyszły różnego rodzaju tutaj y, kontrowersje, jeśli chodzi o tą specyfikację, jakość specyfikacji, a kwota, która została przygotowana. W związku z tym no, postanowiliśmy na poniedziałek przenieść to, żeby bardziej przygotowały się dwie strony i merytorycznie zobaczyć, w czym tkwi problem, bo dwie strony jak gdyby nawzajem się oskarżają.
Dokładnie.
Jedni mówią, że specyfikacja była tak wygórowana, a pieniądze bardzo, bardzo małe na to przeznaczone, a druga strona mówi, że jednak można to robić w Polsce w podobnych cenach jak w specyfikacji, a lokalni przedsiębiorcy chyba zbyt bardzo chcieli zarobić. My nie wiemy tego, my nie jesteśmy od tego
To się wyjaśni w poniedziałek.
Dokładnie.
ekspertami, więc robimy spotkanie.
Szanowni Państwo, ale na, na koniec podsumowując naszą dyskusję, ja bardzo się cieszę z tego, że jest akcja i jest reakcja, bo mamy interpelację złożoną w ratuszu i następnego dnia już słyszymy o tym, że, czy w ten sam dzień słyszymy o tym, że te opryski e, przeciw komarom będą prowadzone nad całą Zieloną Górą i podobnie jest z tą zielenią, którą też Państwo sygnalizowaliście w naszej redakcji.
Super. Ten sam dzień nawet już, to było wczoraj, tak.
Lada moment, w przyszły poniedziałek spotkanie. Miejmy nadzieję, że po tym spotkaniu okaże się, że te kosiarki hurtowo wyjdą na ulicę Zielonej Góry i tę zieleń nam uporządkują. Pięknie dziękuję panowie za wizytę w naszym studiu. Zbigniew Binek, Zielona Razem, Marcin Pabierowski, Platforma Obywatelska.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
E, koalicjanci, chyba jeszcze mogę tak, oczywiście.
Oczywiście.
Porozumienie dla Zielonej Góry, dobre inwestycje.
Oczywiście.
No to koalicjanci byli, byli Państwa i moimi gośćmi.
Dobro Zielonej Góry.
Dziękuję, to był Stary Rynek jeden. Do zobaczenia.